Jechać po nich, jechać po nich.
E, walą do mnie.
Jak ucieka, kurwa.
Do krzaków.
Kurde.
Ja udaję trupa po środku pola, co może pójść nie tak? Można podejść.
Kilka trupów jest. U góry są.
Uważaj granat, stój! Słuchaj, stój.
Dobra.
Mogę machine gunnera?
Tak, weź machine gunnera, a nie bać. Yy, zależy mi najbardziej na dwóch medykach. Yy,
Pierdolę.
Ja
No na pewno bez lata chyba, nie?
Można wziąć, będziemy po nich pieprzyć.
Laty granatnik jest chujowy.
Cass, shut the fuck up. Come squad
Yy, zamiast granatnika można wziąć ammo dla lata. Dobra. Uwaga, uwaga. Golf. Jeden. I jazda.
Jadą! Tu, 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 tu.
Jaka jest uprawa na tym polu? Czekajcie. Od krowy do krowy.
Krowa to krowa.
Od osłony do osłony, od martwej krowy do martwej krowy, tak?
Tak te martwe krowy to by przed niczym nie broniły.
No jak nie?
No jak?
Nie.
Mały kaliber to tak, ale jak oni mają gewery, to w sumie to nie.
Znaczy się wrogim kitem i to był snajper X D.
O, i mam się odliczował.
Yy, Buik tu jest.
Wyszedł, wyszedł, wyszedł. Jest za Kübelwagenem. Minus.
Nice, jeden strzał.
Medyka potrzebuję.
To była wroga R K Southeast chyba?
Oni są tam widoczni, jechać po nich, jechać po nich. Eee, no i zginąć zdechłeś.
Dopiero dobiegam.
Idziemy na południe.
Czemu raid nie ma?
Niszczymy Foba tutaj.
To
I potem będziemy się wbijać do okopów. Za mną.
Israeli.
Zostaje tutaj Raptor ze snajperą i masz nie zginąć.
X D.
Dobra, e, Breacher tylko wysadza, a my idziemy do linii okopów tędy.
Planting C cztery.
Okay, I plan to.
Stoimy na fladze, kapujemy. Raptor, możesz do nas przebiec, jeżeli już nie masz killi.
Mam full squad.
Gdzie?
No to kurwa, zaraz powiem. Eee, Eko dwa, Keypad siedem, tam w krzakach jest kurwa czterech typów.
Czy tu?
To amo proszę tych gruberasów, żeby widali tych zestrzelenia.
Krosujemy pole sierżantem na mój znak. Przygotować się.
Chyba
Ruch. Ty kurwa X D sierżantem.
No ja już presuję.
Half track i Słychać.
Gdzie? Chuju! O ty mendo!
No wyjeb go z tego oddziału.
Wracaj się, bo ci...
Zastrzelić go?
Albo nie wracaj Zastrzel go.
Zastrzel go.
Zastrzel go.
I to I to teraz?
Albo czekaj. Czekaj, nie strzelaj do niego, nie strzelaj do niego.
Nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj, zabraniam strzelać bez glinca.
Dobra, kurwa.
Przesuwać.
Przebiegamy czy nie?
Przebiegamy. A co do niego...
Wyjeb z oddziału i zaproś Kodaksa, mówię ci.
Poczekaj, najpierw muszę coś zrobić.
Zgwałcić go w lesie?
E, walą do mnie.
Jak ucieka, kurwa.
Do krzaków.
Kurde.
Dym, dym rzucać.
Minus R K. Czekam na tego drugiego gościa, tam jest jeszcze drugi gościu.
Wow.
Ja udaję trupa po środku pola, co może pójść nie tak.
Ja z dwóch.
Albo całą dziewiątkę zestrzeli, zaraz ściągnie.
Medycy niech wołają na lokalu.
No.
Medycy, przypominam, jak się woła. Woła się po imieniu najbliższą osobę.
Suchar, suchar, suchar. Na...
Dobra, wiem, wiem, tylko przebiegam.
Ten cel pierdolony.
No, Sernelius, wołaj teraz.
No tutaj, jestem na północ od ciebie. Centralnie na północ, tutaj, tutaj, tutaj.
Dobra, mam kawałeczek do, do ciebie.
No niestety.
No wracam.
Czy marker jest czysty, czy nie?
Z markera proli.
Na razie tak.
Na iście w krzakach jest kontakt.
Powtarzam pytanie, czy marker czysty?
Tam do, szó do szóstki.
Po, na razie tak, na razie czysty.
Linii szóstki jest.
No i backpack, widzisz czemu nie kosowałem z wami? Byłem skosował z wami, to umarł.
Reszta, zbiórka na markerze. Yy, chłopaki na polu, skąd potrzebujecie osłaniania?
Salt, y, cały kwadrat jest y, chyba trak wrogi, pewnie V A stawiają.
No to na znacznik idziemy. Timery czekać, nie dać się zabić na timerze, bo nogi z dupy powyrywam.
Do it.
Brzmi groźnie.
Dobra, tu są krzaki, za krzaczkami, przechodzimy w krzaczkach.
Minus jeden.
Na końcu przebiegajcie i kosujcie do bagna. Tu są fajne krzaki, można się fajnie pochować.
Można podejść.
Kilka trupów jest. U góry są. Na dachu, na dachu.
Tak, tak, na dachu.
Uważajcie w bagnie.
Jeden jest u góry na tym.
Witcher, podejdziesz z linką może jakoś?
Podejdę, tak, to jest dobry pomysł, zapomniałem, że Breachera mam. Rzucam linę. Wchodzę.
Czy ten dym trafiłem?
Uważaj, granat, stój! Słuchaj, stój! Nice.
Dobra, ściął.
Markuj się.
Dwóch minus. To wszyscy chyba.
Tak, to chyba wszyscy.
W sensie drugi minus.
Kraka zostawić.
Raptor, oj, jesteś cały?
Kraka zostawić, kraty wyrzucić.
Raptor to do podniesienia?
A, nie.
Raptor.
Z hardtrackiem nie ma co się przejmować, nie? Mamy ze sobą lapcika? Mamy.
Boże, oni w kółko tu jeżdżą tuż obok nas, jak to jest możliwe? Jak to jest możliwe?
Dat, wyciągnij na wszelki wypadek.
Wychylę się w prawo.
Jedzie do was właśnie jeden, half track.
Ale to jest Kampwagen, czy to jest coś gorszego?
Traka też szkoda chyba.
Mam widok na niego.
Ha, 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 half track.
Którego?
Southeast, southeast, widzę go. Gdzie krosował
Za krzakami jest, na markerze.
Tu?
Będziecie mieć foba wrogiego przed sobą.
On w stronę drogi jechał.
Mieście.
Widzę go.
Pamiętaj dewiację sobie z...
Na drodze jest Matis. Nie, jedzie w moją stronę. Został. Rozwalony.
Nice.
Ze trzy osoby w nim siedziały.
No tak, typowe.
Dobra, podnieś Atilana, idziemy na foba, szybko.
O kurwa! No co jest do kurwy? Ta era mi zajebała właśnie.
Gdzie Raptor?
Atilan, markuj się.
Ja przy fobie jestem.
Y, Właśnie jestem tam, gdzie ta aera.
O Boże.
Dobra, z nim zabić to, bo nad jednym gównianym Niemcem zajmujemy się pięć minut już.
No, half track
Piątka na niego idzie w sumie. Jakby mi nad głową walił zaraz.
Oj, na lokalu.
Uważaj.
Ale Atilan jest medykiem, tak?
No.
To czemu go medyk podnosi?
Błąd skład lidera.
No to Suchar jeszcze jest.
Dobra, Raptor, markuj się.
Jebane.
Piątkę minusuje ta A R K, jest na piątce prawie centralnie. Przebiję zaraz na pewno.
Dobra, to podnosić się, w dupie miejcie tą A R i idziemy. Szybko, szybko. Ci, co nie są medykami, przygotować się do wyjścia tutaj. Natychmiast. Chcę, żeby to zostało teraz wykonane.
Jedynkę głosujcie.
Nie trafiłem?
To kto podnosi Atilana? Bo nie wiem.
Atilan, zawołaj kogoś po imieniu, żeby cię podniósł. Wszyscy, co się nie podnoszą, mają iść na znacznik teraz.
To Suchar?
To gdzie jesteś, bo ja nie wiem.
Podejdziesz na północ. Na północ idź, na pole, na północ.
Lokal.
Bezpośrednio.
Kupujemy flaka.
Usuniemy tego foba najpierw.
Breacher został w tyle, więc i tak będzie chwilę zajmie.
Będzie trzeba go wyczyścić, założę się, że oni tam siedzą i się okopią.
O, dostałem przy fobie.
Stój!
Widzę, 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 widzę.
Wiem, wiem, wiem.
Jest w budynku.
Którym?
Tak.
Minus, ale to chyba był zwykły strzelec.
Co jest, co jest?
E, w budynku jest, jeszcze jednym, tutaj. Okno.
Rozwalasz chyba do zera?
Górne piętro. Tak, do zera. Ale y, nie wiem, czy jesteś bezpieczny, tak.
Podkładam.
Grenade.
Rzucaj, no.
Drugi logistyk na...
W sumie dobrze nam chyba tutaj, zostajmy tutaj.
Na schodach minus jakiś jest. Wchodzę.
Chyba tam jest, bo najdroższy przy tym.
Mhm.
Z Browninga gościa zabiłem, ale
Dobra, czysty.
Czy mam
dobrze.
Samochód pode mną.
wysadzić działo przeciwpancerne?
Tak.
Kozielsk, ach.
Kurde, szkoda. Myślałem, że jedynka.
Ktoś jest z naszych na górze?
Tak.
Dobra, e, zajmujemy kościół.
No oni kapują tego flaka?
Mm, zaraz na pewno będą, patrz ile ich tam jest.
Poszło T N T.
Kurwa.
Pak,
Raptor, jak możesz, to pominuj budynki, w których y, dobrze jest atakować kościół.
pak, pak.
Co?
Nie lepiej ten budynek na iście, ta szkoła? Bo tam się przynajmniej jesteś w stanie jakoś bronić, a w kościele tak średnio.
Eee.
Tak,
W kościele się nigdy nie broniliśmy też z drugiej strony.
no to nie wiem.
Bez chujowe.
Nie, no dobry chyba jest. Tylko
Dobra, to do szkoły.
Wysadziłem kratę i dwa działa, więcej na amunicji i tak nie mam.
Pięknie.
Jest amunicja przy tym dziale chyba zaraz.
W którym dziale?
Mm, od south od kościoła.
Co to było?
To jest wroga.
A, działo, okej.
Lodzi.
Idę na górę.
Jak go skontrujemy, to pewnie rozjebiemy foba.
Nie mam T N T i tak, więc trochę chujowo.
I coś z Norfa jedzie.
Kto patrzy schody w szkole?
Ja będę patrzył schody piętro niżej.
Z, South, z Westa i z Norfa.
Pod nami są. Saufa.
Ej, hat east, hat east. Biegnie do czołgu.
Minus na dole. Może jakieś działo tam jeszcze jest. Ja nie
Zgnat, może chcesz do nas wejść do szkoły?
No i padł.
Kreski mają.
Nie mamy czołgu.
Dobra, kapujemy, jest git.
Kur.
To co, może jeszcze jakiś skirmish?
No, ja bym tak zrobił.
E, wieża kościoła.
Eee, czyścimy kościół, a potem na marker.
No i fajnie.
Zabiliście go?
Nie, ale trafiłem może.
Jest, jest, wychyla się.
Skąd?
No z wieży kościoła. Chyba minus.
Wybiegło w chuj Niemców od traka!
Gdzie?
ten trak?
Strzeliłem przez wieżę.
Saufa! No słyszycie kurwa czy nie?
Tak średnio.
Zajebanie. Saufa.
Na wieży jest cały czas ten.
Są pod kościołem. Dużo ich pod kościołem jest.
Tak, chuj.
Zginąłem.
Na wieży jeden biega cały czas.
Zaminowali! A!
Zabił Blisko.
Ładne K D mamy.
No, wiem. Ma tu ktoś ammo?
Chodź tutaj podejść, patrz się w drzwi, patrz się w drzwi.
No.
Mm.
Eee, Saureliusz zdrajca, ty, miałeś mnie podnieść.
Ja jestem bezpieczniejszy od ciebie.
Jest cały czas na tym dachu rozwalonym. Jak ktoś ma granatnik, to wstrzelcie się tam.
Nara.
Nie da się, nie da się. Chujowego
Nie, nie róbcie tego. Suchar, przyjdź tam do Matiza i zrzućcie linę na dach.
Co?
Ale zjebałeś, ale zjebałeś, zabiłeś mnie, chuj krzywy.
Gdzie wy jesteście tutaj?
Linia tam, gdzie jest Matis,
Okolicy markera.
Bo tam jest ta dziura przez dach, on siedzi w tym zjebanym, kurwa, pomieszczeniu. W sensie ja już jestem dead, dead, ale chuj. Ten kurwa śmieciuch i on się tam okopał. Nie da się go kurwa zajebać.
Trzeba smoka rzucić albo linę właśnie.
No kurwa, smok ci nic nie da, jak nie jest tam.
No dasz, wejdziesz przez drabinę.
Na mnie w jest ten, się markuje.
Dobra, ja tam wchodzę.
Wystarczy kurwa, się Jebać tam już masz na nim przewagę.
Still there, alive, on marker. Uh, right side of the, left side of the building, behind the building. On the walls too.
Jestem nad nim.
There's one more on the behind the building.
Nie mam granatu.
To jest smoke, to jest smoke.
He's behind the building on the, close to the wall.
Ma.
Odświeżyć kitę?
Ja nie mam granatów, mam tylko dymne.
E, to ja mam.
Right,
Ta lina jest...
Żyję.
Ta lina nic nie da jest.
Tak, chuj.
Nice.
Bo się nie da wejść tam, bo patrzę na drabinę.
Odświeżyłem Markujcie
Jak wejdziesz liną, to przynajmniej wejdziesz kurwa na dach.
Strzela cały czas.
Behind us, behind us, right side. Behind us, right side.
Dobra, to ja szturmuję go na górze.
No ja właśnie sam tam wchodzę.
Just cross
To jest drugi pojazd jakiś?
Jest jeden gość, kurwa.
No ja go wabię, bo się próbuję spikować, on strzela cały czas.
O kurwa,
No nie wejdziesz.
Wchodź, wchodź do mnie, szybko. On żyje, kurwa.
Dlaczego?
Jestem na górze przy nim. Minus, dobra, kurwa, co to było, ale to był cringe.
Ja pierdolę.
Masz kita na dole.
Zabieram go,
E, Na pośrednim piętrze.
Zabieram moją linę, bo ona jest moja.
Widzisz kurwa? Lina, a nie jakieś kurwa. Ja strzelam, ty wchodzisz kurwa. No jak dzieci kurwa przy domofonie.
Musisz mówić, gdzie leżysz, co cię zabiło.
No coś robiliście, no to co miałem wam przeszkadzać?
Checking right, there's fine.
Jakbyś tam przeszkadzał, to byśmy cię powiedzieli.
Ej, Atilan, odzywaj się, przeszkadzasz.
Suchar, ty masz timer?
Nie.
Ja jestem w niebezpiecznym miejscu do podniesienia na south od flagi.
A, no piętrze gdzieś tam. Czekaj. To jest od cholery naszych ciał, tak wam powiem.
Mhm. Just Inject.
Friendly, friendly, friendly. Nie, dobra, to jest czysto, już jest zabity.
Zgoda.
No to możesz mi tu leży sobie.
West, southwest mówią.
Weźcie wzywajcie medyków, to są niebiescy medycy też przecież, no niech ktoś was tu
No i jeden
Wołajcie medyków.
Ja pierdolę, G G.
właśnie
Motherfucker.
Hey, U S A.
Incredible.
Ale chyba
W sumie ten karabin wcale nie taki zły jest. jedenaście fragów.
Ja mam dwanaście na
A ty przypadkiem nie rozjebałeś kurwa latem jakiegoś pełnego traka czy coś takiego?
Trzy.
Would you look at that?
Trzy golfy, ale jednoosobowe.